Cześć, dawno mnie nie było. W dniu dzisiejszym szybki unboxing GameCube'a w wersji Resident Evil 4. Jest to bardzo fajna konsola, jedna z moich ulubionych w kolekcji z uwagi na to, że jestem wielkim fanem Residenta. No to zaczynamy. <clears throat> Ja już sobie wcześniej tą konsolę odpakowałem, ona jest w stanie fabrycznie nowym, idealnym. Także po kolei. Konsola jest z rynku angielskiego, więc wtyczka, jak widać, jest angielska. <clears throat> Standardowy zasilacz do GameCube'a, kosteczka, która idzie dalej do konsoli. Dalej mamy przejściówkę do RGB. Po kolei kolejny jest przewód AV do GameCube'a. Dalej mamy kontroler, GameCube'owy kontroler, według mnie jeden z fajniejszych kontrolerów tamtych czasów, bardzo wygodny. Zamiast tutaj napisu GameCube ma Resident Evil 4. Jest to DOL 003 już z tą kropeczką na dole, czyli ten model poprawiony. Przynajmniej według kolekcjonerów tak słyszałem, że to są modele poprawione. Kolejna rzecz to będzie <clears throat> nasza konsolka. Konsolka w kolorze srebrnym satynowym. Na górze mamy napis Resident Evil 4. Widziałem jeszcze gdzieś taką z Metal Gear Solid podobną. Konsola, jak widać, jest w stanie fabrycznym. Nigdy nie była używana. <clears throat> Jest to model DOL 001 Europa, co tutaj widać, który posiada jeszcze wejście na ten ultradrogi przewód digital do poprawy jakości.
Wiatraczek czyściutki. Konsola nie była nigdy używana ani przeze mnie, ani przez poprzedniego właściciela. Ja ją rozpakowywałem. <clears throat> Dalej mamy grę załączoną do zestawu Resident Evil 4. Był to Resident, którego przyjąłem tak sobie z uwagi na to, że jest w nim więcej akcji w stosunku do pierwszych w sumie pięciu części, wliczając w to Zero na GameCube'a i Code Veronica na Dreamcasta. No nie liczę Gun Survivora, bo to taki spin-off, ale nie widzę tutaj nigdzie, żeby na grze było napisane, aby była nie na sprzedaż poza zestawem, więc to pewnie jest standardowa edycja gry, jak widać zaplombowana. <clears throat> Dalej mamy płytę. Jest to płyta bonusowa, która zawiera film stworzenia gry Resident Evil 4. Zawiera również filmy z poprzednich gier z serii Resident Evil oraz jakieś jeszcze inne dodatki. Chyba nawet jest tam jakieś demo. Niestety nie znalazłem instrukcji. Na pewno ją mam. Musiałem po prostu gdzieś ją położyć w swoich szpargałach i <clears throat> dlatego nie ma jej w pudełku. Ale jak znajdę, to wrzucę może krótkiego shorta, że się odnalazła. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich wersjach konsol specjalnych powiązanych z grami, a nie tylko o zmianach obudowy na różnokolorowe. Według mnie fajna koncepcja. Lubię takie edycje limitowane. Zresztą widać same figurki Residenta oraz tam piłę, której kiedyś może zrobimy unboxing do PS2. Mam nadzieję, że uda mi się teraz wrzucać częściej filmy. I do usłyszenia, cześć.